Ojciec Syrach Janicki, medytacje franciszkańskie. Zapraszam serdecznie do medytacji franciszkańskich. Jest to okazja do tego, aby przez rozważanie myśli, słów Świętego Franciszka jego życia, na nowo zachwycić się ideałem, charyzmatem, jaki ten święty nam zostawił. Medytacje te napisałem w ciągu kilku lat. Ojciec Syrach Janicki. Tom pierwszy. Czyta ojciec Idzi Sorobórski Trzecia niedziela Adwentu Lekcja Pozdrawiam Cię Jego Pałacu, pozdrawiam Cię Jego Namiocie, pozdrawiam Cię Jego Domie, pozdrawiam Cię Jego Szato, pozdrawiam Cię Jego Służebnico, pozdrawiam Cię Jego Matko. Pozdrawiam Was wszystkie święte cnoty, które przez światło i łaskę Ducha Świętego jesteście wlane w serca wiernych, abyście z niewiernych czyniły wiernych Bogu. Święty Franciszek, pozdrowienie dziewicy. Meditacjo Kontynuując nasze rozważania do modlitwy maryjnej świętego Franciszka, chcemy dziś zastanowić się nad tytułami, jakimi obdarzył Maryję biedaczyna z Aserzu. Pozdrawiam Cię Jego Pałacu, Maryja jest pałacem, w którym mieszka Bóg. Pałac nie jest zwyczajną budowlą, ale domem, w którym mieszka szlachetna osoba. Jest to budowla, wyróżniająca się od innych swoim wyglądem, pięknem i bogactwem wyposażenia. Maryja jest miejscem, pałacem zamieszkałym przez Pana. Wszystko, co jest w Maryi, jest zamieszkane przez Boga. Jednak to miejsce, w którym jest Maryja. Nie jest zwykłe, czy takie jak wiele innych. Jest to pałac przyozdobiony czystością, różnymi cnotami, na czele z miłością. Maryja jest pałacem, w którym nie ma zła czy grzechu i dlatego Bóg zawsze w nim czuje się dobrze. Pałac, którym jest Maryja, jest miejscem bardzo gościnnym. Każdy może do niego przyjść i się rozgościć. Wszystko, co w Nim się znajduje, służy ku temu, aby każdy, kto do Niego wchodzi, czuł się w Nim dobrze. Pozdrawiam Cię Jego namiocie. Namiot w języku biblijnym najczęściej kojarzy nam się z namiotem spotkania, w którym Mojżesz spotykał się z Bogiem i z Nim rozmawiał twarzą w twarz. Maryja jest takim namiotem, w którym możemy się spotkać z Bogiem. Ilekroć bowiem rozmawiamy z Maryją, jednocześnie spotykamy się z Bogiem. Maryja bowiem nigdy nie zatrzymuje nas na sobie, ale prowadzi nas do Boga. Maryja jest namiotem, w którym zawsze możemy spotkać Boga. Ona jako Matka jest zawsze otwarta na nas i gotowa nas przyjąć, kiedykolwiek do niej przejdziemy. Maryja jest namiotem, w którym możemy rozmawiać z Bogiem twarzą w twarz. Nie musimy się obawiać, że Boga w czymś obrazimy, ponieważ Ona czuwa nad naszym przygotowaniem, bowiem kto potrafi rozmawiać z Maryją, jest także gotowy do spotkania z Jej Synem. Pozdrawiam Cię, Jego Szato. Święty Franciszek nazwał Maryję Szatą Pana. Wiemy, że w ogólności Szata ma podwójne zadanie chronić i ozdabiać człowieka. Można powiedzieć, że Maryja jako Matka chroniła Jezusa, lecz teraz jej głównym zadaniem jest chronienie nas, jej dzieci. Mamy w Kościele nabożeństwo szkaplerza, który jest niczym innym jak szatą Maryi. Przyjmując go choćby w postaci medalika, przyjmujemy na siebie jej szatę, która ma nas chronić przed złem. Jest czymś bardzo dobrym dla nas otulić się obecnością Maryi, przyjąć ją jako szatę chroniącą nas przed zimnem oziębłości czy deszczem pokus. Szata jest także znakiem godności ludzkiej. Tylko człowiek przygotowuje sobie i nosi szaty. Żadne inne stworzenie tego nie czyni. Istnieje takie przysłowie, jak Cię widzą, tak Cię piszą. Sposób ubierania się, czystość, schludność mogą nam wiele powiedzieć o danej osobie. Jeśli pielęgnujemy cnoty Maryjne, to niejako ubieramy się w najpiękniejsze szaty duchowe. Stają się one naszą ozdobą, i tak jak każdy piękny strój, tak i one przyciągają ludzki wzrok. Tak też i Maryja stała się najpiękniejszą ozdobą rodzaju ludzkiego. Orazio. Maryjo, która byłaś nazwana przez świętego Franciszka pałacem, namiotem i szatą, bądź pozdrowiona. Pragniemy jak najczęściej przychodzić do ciebie, jako do pałacu, w którym możemy spotkać się z Bogiem. Bądź naszym namiotem chroniącym nasze spotkania z Bogiem. Prosimy cię także, odziej nas swoją szatą. Niech ta szata znak twojej macierzyńskiej obecności chroni nas od wszelkiego zła i niebezpieczeństwa. Niech twoja szata przyozdobi nas, abyśmy całymi sobą chwalili Ojca, który jest w niebie.